No dzień dobry, siemanko, witam serdecznie na kanale, Michał z tej strony, Money Makes Money. Dzisiaj finalna faza launchpadu na ByBit, więc wchodzimy sobie tutaj, trzeba zaakceptować tą naszą alokację. Bank. Congratulations, ja mam tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć. Dziwne, bo mam dość sporo tych bitów, mam ponad dwa tysiące, a tylko tyle mi naliczyło. Dobra, więc tak, klikamy tutaj Commit Now. Trzeba mieć te bity w ogóle na koncie spot. Tak jak widać, ja tutaj mam na spocie tylko trzy bity, więc musimy się cofnąć. Wchodzimy w Assets. Tak jest. Tu jestem na ByFi account, robimy tutaj transfer. Odwrotnie z ByFi na spot. Tutaj wybieramy bita. Pyk. All. Confirm. Dobra. Teraz wracamy na stronę główną. Launchpad. G M M. Commit now. I tutaj walimy wszystkie nasze bity. Confirm. No i już jest wszystko załatwione. Ja pakuję do pełna, bo wiadomo, że ta alokacja nie będzie taka duża, jak tutaj mam to pokazane. Pewnie dadzą mi tylko kilka bitów. Znaczy dadzą, zabiorą, bo w sumie muszą najpierw te bity zabrać, żeby później dać nam ten, e, ten G G M. Więc zróbcie to sobie przed godziną dwunastą, a później po dwunastej, po trzynastej w sumie będzie listing, więc będzie można sprawdzić, jaka jest konkretnie cena tego tokena. Będzie go można sobie kupić albo sprzedać, co tam kto chce. Tylko musicie pamiętać, żeby to zrobić na czas. Także życzę powodzenia, dzięki wielkie, takie, taka szybka wrzutka z rana. Dobra, więc życzę powodzenia, siemanko, pozdrówki, yo!